W Polsce bardzo popularny jest taki trend, który można podsumować nazwą nie znam się, ale się wypowiem. On jest szczególnie często spotykany w polityce. Dlatego jeśli w przyszłości na arenie politycznej pojawi się Antek Szular, nie będę mocno zdziwiony. Antek ewidentnie się nie zna, ale i tak się wypowiada. Nawet próbuje pomóc. Jesteśmy w liceum, to jest drganie harmoniczne i to jest wszystko, co muszę wiedzieć. Antkowi musiał ktoś powiedzieć, pewnie nauczyciel, że drgania harmoniczne wykonują sprężyny albo wahadła. To się Antek może na maturze zdziwić, jeśli dostanie drganie układu, w którym nie ma ani sprężyn, ani wahadeł. <laughs> No nic, nie czepiam się, to nie jest wina Antka, to jest wina tak zwanego systemu edukacji w Polsce. Mówię tak zwanego, bo jeśli drganie harmoniczne omawia się na przykładzie wahadła matematycznego, które drgań harmonicznych nie wykonuje, no to powiedzmy jest średnio. W tym zdaniu mamy jeszcze jedną ofiarę polskiego systemu edukacji, nazywa się Krzysztof Zaporowski i pyta, jak odczytać z tego wykresu. To jest źle postawione pytanie, drogi Krzysztofie. Z tego wykresu to sobie możesz odczytać na przykład maksymalne przyspieszenie, a te wielkości, o których piszesz, trzeba na podstawie danych odczytanych z wykresu obliczyć. Tu jest napisane omega t. Jak widzimy, drganie zachowuje się tak jak trzeba, to znaczy faza tego drgania wzrasta o 2 pi radianów na każde pełne drganie. Czyli po pierwszym drganiu mamy 2 pi radianów, po drugim 4 pi i tak dalej. W nieskończoność, bo widać, że nie ma tłumienia. W Polsce jest taka umowa, że w chwili rozpoczęcia pomiaru czasu ciało ma przechodzić przez położenie równowagi, wtedy nie ma fazy początkowej. Dlatego na tym wykresie w chwili rozpoczęcia pomiaru czasu to ciało jest w maksymalnym wychyleniu z położenia równowagi. Widzę to, bo jest maksymalne przyspieszenie. A w takim razie to tutaj robi się trochę dyskusyjne, bo jak wiemy, faza to jest omega t dodać ewentualna faza początkowa. No i widzę z wykresu, że ta faza początkowa jest niezerowa, że ona wynosi pi drugich. A wykres jest podpisany tak, jakby nie było fazy początkowej. No, dziwna rzecz. Można było tego uniknąć, nie wymądrzając się tutaj i wpisując tu po prostu fi. Faza. Całe to. Odczytuję z wykresu jedyną rzecz, którą mogę odczytać. Przyspieszenie maksymalne. 0,4. Uważam na jednostki, czasami tutaj potrafię wpisać centymetry albo coś, ale są metry. Podali częstotliwość. Jezu, jak się cieszę. Wypiszę sobie. No i wiedząc, że okres jest odwrotnością częstotliwości, zapisuję takie coś.
Teraz bierę z tablic wzór na przyspieszenie w drganiu harmonicznym. Minus omega kwadrat a sinus omega t dodać ewentualna faza początkowa. Ten minus mnie nie interesuje, bo ja chcę samą wartość. Wywalam go. Żeby przyspieszenie było maksymalne, to to tutaj musi być jedynką. Sinus będzie się zmieniał, bo ma w argumencie czas. A to znaczy, że jeśli poczekam odpowiednio długo, to argument sinusa będzie taki, że sinus przybierze swoją maksymalną wartość. Stąd biorę wzór na przyspieszenie maksymalne. Nie wiem, czy na maturze bym to rozpisywał, czy nie. Może na wszelki wypadek dla bezpieczeństwa. Żeby nie brać tego wzoru omega kwadrat a z dupy. No i teraz wzór na amplitudę. A max nad omega kwadrat. Omega to 2pi przez t. Z definicji. Znaczy prawie z definicji. W każdym razie z tablic. No i właściwie mogę już podstawić. 1,58 cm. W przybliżeniu. No to teraz szybkość maksymalna. Wychodzę ze wzoru na szybkość. Jeśli chcę szybkość maksymalną, to korzystam z tego, że maksymalna wartość tego, co tu oscyluje, co się w ogóle zmienia, czyli tego, jest 1. I to na pewno osiągnie swoją maksymalną wartość, bo ma w argumencie czas, który płynie. Stąd wzór na Vmax to omega A. Nie wezmę do obliczeń tej wartości, bo jest przybliżona. Jeśli nie muszę, nie robię tak. Zamiast A wezmę to. Czyli będę miał omega razy A max przez omega kwadrat. A max przez omega. 2pi przez t. A t było 1,25. Co po skarkurwowaniu karkurwatorem daje z dobrym przybliżeniem 8 cm na sekundę. Lubię sobie czasem takie fora i grupy jak ta przeglądać, bo czasem zabawnie jest popatrzeć, jak jedna ofiara polskiego systemu edukacji próbuje pomóc drugiej. Chociaż czasami to jest smutne, no bo to tak jakby patrzeć, jak tonący ratuje tonącego i nawet im koła ratunkowego nie rzucić, mając takie pod ręką. Chyba jestem złym człowiekiem. No trudno. Zostało mi trochę jeszcze miejsca na telewizorze od komputera, to wykorzystam je. Wyciśniemy z tego zadania coś więcej. Obgrodzenie. Powiedzmy, że do tego zadania dopisali wam jeszcze jeden podpunkt i tam było napisane, że faza tego drgania w pewnej chwili wynosi 1500 radianów.
I trzeba obliczyć, ile czasu trwa drganie. No i to jest dosyć elementarne, no bo widzimy, że jedno pełne drganie oznacza posunięcie się w fazie o 2 pi radianów. Zapisuję to. Na jedno drganie przypada przyrost fazy równy 2 pi radianów. To jest wprost proporcjonalne, nie? Jak zrobię 10 drgań, będzie 20 pi radianów, 100 drgań, 200 pi radianów i tak dalej. W takim razie na x drgań przypadnie przyrost fazy 1500 radianów. X to będzie 1500 przez 2pi. I to jest 238 coś tam, coś tam drgań. Wiedząc, że każde drganie trwa 1,25 sekundy, liczę czas. Tutaj zapisałem tak nieadekwatnie dużo miejsc po przecinku, bo to jest obliczenie pośrednie. Nie chcę, żeby mi w sumie zbędne obliczenie pośrednie popsuło dokładność ostatecznego wyniku. A ostateczny wynik to 298, coś tam, coś tam. Podaję do dwóch miejsc po przecinku, bo do większej ilości nie ma sensu, zważywszy na precyzję danych wejściowych. Zrobiłem to z tym obliczeniem pośrednim nie dlatego, że tak jest ładnie, tylko dlatego, że tak jest łatwiej zrozumieć, co tu się dzieje. Ale jeśli ktoś już rozumie, co się dzieje, to robi to inaczej. Tak jak teraz pokażę, no powiedzmy tutaj w tym obszarze, chyba się wmieszczę na zielono. Jedno drganie oznacza posunięcie się w fazie o 2pi, ale też upłynięcie jednego okresu czasu. Więc mogę napisać, że 2 pi radianów przypada na 1,25 sekundy. Wobec tego 1500 radianów przypadnie na x sekund. I to jest z przybliżeniem do dwóch miejsc po przecinku 298,42. Szybciej, ale trochę bardziej abstrakcyjnie. Na maturze każdy sposób dobry.